Cześć moi kochani, witam was na dzisiejszym filmiku. W dzisiejszym filmie, jak, jak już pewnie widzicie, będzie się odbywać taki rodzinka pójdzie do pewnego miejsca. Nie zdradzam wam nic, oglądajcie do końca, zostawcie łapkę i subskrypcję. A, a więc zaczynamy. Hej mamo, cześć tato, już wróciłam. Cześć córeczko, to ty idź odrób lekcję, a ty idź odrób lekcję i ten. Dobrze, dobrze, już idę. A mamo, poza tym moglibyśmy dzisiaj pojechać do teatru, bo fajną sztukę odprawiają. No, no pomyślimy, pomyślimy. Ech, no dobrze. Hmm. Hmm, muszę iść odrabiać te głupie lekcje. Kto je wymyślił? Kto je w ogóle wymyślił? Ja, ja może pójdę zobaczyć, jaką tam sztukę odprawiają w dialogu. Dobrze, to ja tutaj, do, to ja tutaj będę oglądać film. Mhm. No. O, tutaj jest ten dialog. Kochanie, zobacz. Fajna sztuka. I to nawet dla dzieci. Mm, chyba się dzisiaj wybierzemy. Jasne. Tylko, tylko chodź, tylko zobaczę, o której to. O, no wieczorem. No w sumie tak po południu, o szesnastej. Dobrze, to ja... To ja pójdę zrobić obiad i... No i pójdę po prostu zrobić obiad. A wy się... A ty powiedz dzieciom, żeby się szykowały. W ogóle tak się cieszę, że przymalowałem tę ścianę. Ładniej wyglądają, a nie. O wiele ładniej. Fiolet chyba tutaj bardzo pasuje. Dobra, o szesnastej. Dzieci, dzieci, co robicie? Bawię się, tato. A co? A ja już odrobiłam lekcję. Zbierajcie się, mama zrobi tylko obiad i jedziemy na sztukę. Co? Jaką sztukę? Tak, a na tą, co ja wybrałam? Tak, jedziemy na nią. Jej, ale się cieszę! Pewnie ona wybrała jakąś nudną, ja nie chcę jechać. Pojedziemy wszyscy, szykujcie się.
Po obiedzie. Dobrze, dzieci, zbieramy się. Jej, moja ulubiona sztuka, mamo, możemy kupić sobie przekąski? Jasne, ale to za chwilę. Pierw bilety. Dobrze. Jej, ale super, ale super, mamo, daj mi, muszę kupić popcorn. Pierw bilety. Proszę panią, poprosimy przekąski i bilety. Jakie państwo sobie życzą przekąski? Napoje? Ja chcę, mamo, popcorn. Yy, to weźmiemy może um, trzy popcorny. I myślę, że dwa napoje. Yy, jakie? Może niech będzie ta oranżada dla córeczki. Yy, a dla naszego synka ten taki blue dog. Dobrze. sześćdziesiąt złotych. Bardzo proszę. Dziękuję. My idziemy do tego rzędu. Szkoda, że do ostatniego. Co, chcecie sobie usiąść tu? E, to wy może, dzieci, usiądźcie sobie tutaj, tam na samej górze, żebyście lepiej widzieli, a my sobie usiądziemy tutaj. Dobrze. To my sobie usiądziemy tutaj, my aż tak tego nie musimy wiedzieć. Yy, przepraszam, bo ogólnie ja mam tutaj na tą ławkę, ale ja usiadłam sobie tam z koleżanką. A, no dobrze, a no dobrze. Bo ona nie jest tak, że państwo mają tam, ale ja tam usiadłam z koleżanką na chwilę, bo o tym nie wiedziałam. A, dobrze. Hej. Mamo, kiedy się to zacznie? Przecież ja nie mogę tutaj czekać chyba z dwie godziny. Mamo, no właśnie, kiedy się to zacznie? Ja, ja już nie chcę czekać, ja już chcę oglądać, chociaż to i tak będzie pewnie nudne. Cicho siedź. To będzie bardzo fajne. A poza tym skąd wiesz, jeszcze tego nie oglądałeś? No ale pewnie będzie nudne. Ach, dzieci, nie kłóćcie się, zamieńcie się po prostu miejscami. Niech tata pójdzie tam do tyłu, a ty tutaj chodź do przodu. Hmm. Ja tutaj pójdę, może sobie tutaj usiądę. Tu.
A ty już nie bądź zła. Ale czemu on to tak nazywa? To jest fajna sztuka. Po prostu uspokój się. No dobrze. Dobra. Zasłaniamy kurtynę. Ja, wierna rycerka, po, podcho- pochodzę z dalekiej krainy. Szukam najdziwniejszych stworów, jak ciebie, panie kamieniu, jak różnych drzew i traw. Nienawidzę, nienawidzę wrogów, którzy nienawidzą tego pięknego środowiska. Ble, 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 piętnaście minut tamtej gadki. A, nienawidzę tych okropnych regionów. A ten karaluch to mój ulubio, to moja ulubiona postać w tym lesie. Umie ugryźć, umie ugryźć i zabić. Pokonam tego karalucha. Mm, mm, mm. Nie, nie, acia, a płam, płam, acia, a płam, płam, acia, acia, płam, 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 acia, acia, płam, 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 płam. Strzeż się. A, dzia. Ha, cia. Przepraszam cię, rycerko. A. I magiczna różdżka w końcu przyleciała i należała do niej. Pu, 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 pu. Występują pan yy, Ciastko jako drzewo. Nasza główna bohaterka Melis. Nasz główny bohater An, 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 Antonio Calaconio, Chrabąszcz i pan Kamyk. Dziękujemy. Ale fajne to było. Ale fajnie, mamo, było. No rzeczywiście, chodźcie, chłopcy. Jedliście w ogóle popcorn? Tyle się działo, że nawet nie zdążyłam. No to... No to jeszcze możemy w sumie teraz po drodze zjeść. No to możemy jeszcze tutaj po drodze zjeść. Szybko jedzcie, bo... Daj mi trochę tej oranżady. Ale, ale fajny w ogóle był film. Brat, a mówiłeś, że... A ty mówiłeś, że nie będzie fajnie. A ty mówiłaś, a ty mówiłaś. No nie fajnie było, w ogóle mi się nie podobało. Co? Jak ci się mogło to nie podobać? Przecież to było super. No, a wy jak rodzice uważacie? Przecież fajnie było. I my uważamy, że fajnie było. No właśnie, tylko ty zawsze masz problem. No właśnie, tylko ty zawsze masz problem. A więc to już jest koniec tej historyjki. Mam nadzieję, że wam się podoba. I do następnego. Cześć!